Bóg się wam rodzi.
Nie wiem, z którego to jest roku.
Czym prędzej się wybierajcie do
I on tak na poważnie był tam.
Chciał się sprawdzić.
Betlejem po.
Dobra. Dzień dobry, witam Państwa na konferencji przed meczem Chojniczanka Chojnice Stal Rzeszów. Jest z nami trener pierwszej drużyny Daniel Myśliwiec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz zawodnik pierwszej drużyny Bartosz Wolski. Cześć.
Dzień dobry.
Przejdziemy teraz do pytań od dziennikarzy, zaczynając pytaniami do trenera. Miłosz Bieniaszewski, redakcja Nowiny. Panie trenerze, jak pod względem fizycznym wyglądają piłkarze, którzy przebywali na kwarantannie?
Myślę, że warto zapytać o to jednego z piłkarzy, który był na izolacji.
Prosimy, Bartosz.
Nie będę wypowiadał się za innych, wypowiem się za siebie. Ja czuję się bardzo dobrze i mam zamiar zaprezentować to w poniedziałek.
Przed Wami mecz z Chojniczanką Chojnice, która u siebie pewnie ograliście. Teraz będzie trudniej?
Tego nie wiemy, ale zakładamy, że Chojniczanka po tamtym wyniku na pewno będzie chciała się odegrać i starając się przewidzieć jakoś scenariusz meczu, to myślę, że nie może sobie pozwolić na takie asekuracyjne podejście, jakie zaprezentowało na naszym stadionie, bo po prostu grał siebie i jeżeli chce w jakimś sensie aspirować do tego, żeby być na naszym miejscu, to na pewno myślę, że to będzie mecz zdecydowanie inny, ale głęboko wierzę i pracowaliśmy bardzo mocno na to, żeby wynik był co najmniej taki sam.
W tym sierpniowym meczu z Chojniczanką zagrała bardzo defensywnie. Spodziewa się Pan, że u siebie zagra zdecydowanie inaczej?
Tak jak powiedziałem wcześniej, myślę, że byłoby to troszkę nieeleganckie być może w stosunku do kibiców Chojniczanki, gdybyśmy zobaczyli Chojniczankę zamkniętą i taką liczącą na remis.
Coś się zmieniło w grze Chojniczanki w stosunku do początkowych meczów sezonu?
Personalia widać, że trener Kafarski nie zmienia systemu, nie licząc dwóch epizodów w próbie przejścia z trzech piłkarzy w linii obrony do czterech. Myślę, że tutaj jest bardziej szukanie optymalnego ustawienia personalnego pod system, który preferuje trener Kafarski. Widać też w ostatnich meczach troszkę większą stabilność, nie licząc takich koniecznych zmian w składzie. Widać też próbę troszkę zmiany w fazie budowy gry, gdzie ci pomocnicy środkowi często schodzą w boczne sektory po to, żeby uwolnić wahadłowych po prostu do przodu. I to są jakieś takie drobne korekty, ale myślę, że one, tak jak trener Kafarski, którego znam bardzo dobrze, pracował wcześniej, tak stara się przygotować do każdego przeciwnika troszkę inaczej, dodając jakieś tam specyficzne akcenty taktyczne.
Gdzie widzi Pan najmocniejsze strony najbliższego rywala, a gdzie są pewne luki?
Patrząc na dane, to Chojniczanka tworzy mniej sytuacji niż w poprzednich meczach, ale konwersja tych sytuacji jest zdecydowanie wyższa, dlatego można się spodziewać tego, że drużyna będzie musiała znaleźć jakieś luki w naszym ustawieniu, bardziej Chojnice będą musiały znaleźć luki w naszym ustawieniu, bo ostatnie bramki, jakie zdobywali, to na ogół były bramki pierwszej jakości, powiedzmy, i takie bardzo, bardzo ładne, ale o niskim wskaźniku skuteczności, dlatego my bardziej musimy postawić na naszą defensywę taką, jaką zaprezentowaliśmy chociażby właśnie w tym meczu pierwszym z Chojniczanki, gdzie tam układ naszych napastników był troszkę inny niż w ostatnich meczach i to na pewno będziemy musieli wykonywać perfekcyjnie i wtedy będzie na pewno z naszej strony to sukces. A w ofensywie też mamy pewne zależności, które widać w Chojniczance się po prostu nie zmieniły. Jeżeli trener Kafarski tamten mecz dobrze przeanalizował, to będziemy wtedy mieli problem, ale myślę, że moi piłkarze są gotowi do tego, żeby też ustawienie i zachowania przeciwnika szybko odczytać i je po prostu ominąć.
Dziękuję trenerze, to już wszystkie pytania. Teraz przejdziemy do pytań do Bartosza, również od pana Miłosza Bieniaszewskiego. W przypadku wygranej powiększycie przewagę nad trzecim miejscem do 13 punktów, co będzie ogromną zaliczką. Patrzycie na to spotkanie właśnie w taki sposób?
Czy patrzymy w taki sposób? Nie ma dla nas znaczenia to, czy możemy zwiększyć tą przewagę. Po prostu każdy mecz gramy, żeby wygrać. Nawet jeżeli gramy gierki treningowe, gramy je po to, żeby wygrać.
Wygląda na to, że Chojniczanka w ostatnim czasie odpaliła i zaczyna punktować na miarę oczekiwań. Robi na Was wrażenie postawa tej drużyny w ostatnim czasie?
Myślę, że na nas nie robi to jakiejś różnicy. Każdy przeciwnik może dać nam 3 punkty. Zazwyczaj tak się dzieje. No i tyle.
Dziękuję, to już wszystkie pytania. Trzymamy kciuki za mecz. Powodzenia.
Dziękujemy.